Siemano, z tej strony Dragon Lord, witam was dzisiaj w grze Scania Track Driving Simulator i opowiem wam dzisiaj troszeczkę o tej grze. I mamy tutaj parę kategorii i zaczniemy może od pierwszej, czyli od prawa jazdy. W pierwszej kategorii prawo jazdy możemy spotkać się z zadaniami, które czekają nas na egzamin na kierowcę tira. I tutaj widzicie, mamy ich kilka. Ja włączę najprostsze, tak pokażę wam, o co chodzi. Rozpocznij. I tutaj mamy opisane, co mamy zrobić, aby escape pominąć. Jeżeli użyjemy kamery z kabiny, dostajemy za to dodatkowe punkty. To na końcu będzie wypisane. Jeżeli byśmy jakiś pachołek albo coś potrącili, no to wtedy dostajemy oczywiście minusowe punkty. I ruszamy. I tutaj mamy strzałeczkę na górze, oczywiście, żeby zaparkować w wyznaczonym miejscu. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. O. I tutaj widzicie, wyzwanie ukończone 300 punktów. Nieskorzystanie z zewnętrznej kamery 200 punktów, czyli dosyć dużo. Wracamy do listy. Tutaj mamy jeszcze więcej. Następna kategoria, czyli zawody kierowców. Tutaj możemy spotkać się z zadaniami, które wykonują najbardziej doświadczeni kierowcy tirów. Może pokażę. Tutaj jeżeli bym nie miał, miałbym właśnie połączenie z internetem, to mógłbym sobie oglądać innych przejazdy, ale niestety ja mogę tylko mój, bo pokażę, jak to wygląda w ogóle oglądanie, to sobie pokażę, zobaczymy. O, i tutaj naszym zadaniem jest nawrócić i wjechać tam z powrotem. No jak widać, <laughs> jeszcze nie mam takiego dobrego doświadczenia. <laughs> Ta gra jest dosyć trudna, to jest tak jakby taki prawdziwy symulator, nie taki jak Euro Truck Simulator, w którym można sobie tam było kody wpisać i wszystko przejść bez problemu. To jest takie trudniejszy symulator, taki co naprawdę symuluje. Więc jeżeli ktoś myśli, że to takie bardzo jest łatwe, to niech sobie kupi i spróbuje i wtedy zobaczymy, czy tak łatwo mu będzie to zrobić. No i jest. Tutaj mamy wyjście. Kolejna kategoria, czyli niebezpieczne przejazdy. Mamy tutaj dosyć sporą listę dróg, które są dosyć niebezpieczne. Tutaj na przykład mamy drogę śmierci. Tutaj takie Dosyć trudne przejazdy. No i możemy sobie przejechać i zobaczyć, czy nam się uda to przejechać. I naszym zadaniem jest oczywiście tylko dojechanie na metę. Jeżeli dojedziemy, to już jakby mamy to zaliczone, ale jeżeli potrącimy coś po drodze, wjedziemy w coś, zawadzimy o coś, to dostajemy oczywiście tak samo minusowe punkty. I moja ulubiona kategoria, która zajmuje najwięcej czasu, czyli jazda swobodna. Tutaj mamy dostawy, takie po prostu dostawy, jak co jeździło się w wcześniejszych symulatorach tirów, w Euro Truck Simulator czy w Hard Trucku. No i po prostu jeździmy i pokazujemy. Z tego zrobię osobny materiał już niebawem. No i tutaj mamy kolejną jakby podkategorię, czyli bonus. Tutaj mamy ośrodek szkoleniowy, w którym sprawdzają sobie po prostu tiry i mamy te Scanie właśnie i mamy sobie okazję przejechać się po takim torze jakby badawczym i sprawdzić, jak to właśnie wygląda. Z tego też zrobię odcinek właśnie z całej tej jazdy swobodnej, ja zrobię odcinek już niebawem. I tutaj możemy sobie jeszcze tak zrobić test szybkości reakcji. Pokażę, na czym to polega. O, dobra, escape. Musimy rozpędzić nasz pojazd do 50 i gdy takie coś na drodze się pojawi, to po prostu musimy wcisnąć hamulec i jak najszybciej zatrzymać się i komputer patrzy, jak szybko wciśniemy hamulec i jak szybko się zatrzymamy. Jedynym, co tak myślę, że tutaj pomaga, jeżeli sobie ktoś chce, to ustawić raczej tempomat, bo jeżeli patrzy się na licznik, to dosyć to przeszkadza, bo się całą uwagę bierze i skupia na liczniku. O, nie widzicie, 59 i to wam po prostu mierzy czas reakcji. No i dobrze, wychodzę. Opuść wyzwanie. Wyjdź. I tutaj jeszcze mamy galerię i media. Możemy sobie tutaj oglądać zdjęcia, jak i o, to akurat mamy zdjęcia z silnikami akurat Scanii. Możecie się zobaczyć, jak one pracują, w jakich maszynach. I możemy też sobie tutaj filmy oglądnąć. Na przykład pokażę, że można sobie oglądać. Akurat tutaj jest, jak został nagrywany dźwięk. No i to sobie można tak zobaczyć z ciekawości. O, widzicie film, jak to wszystko wygląda. No i cóż, nie będę już tutaj was zanudzał. Gra kosztuje 50 zł. Ja tyle dałem w Empiku. Można sobie ją kupić.
No i można sobie ją kupić w Empiku. Jeżeli chcecie spróbować, no to w sumie polecam. Nie jest tak droga, 50 zł. Nie jest wcale drogo, można sobie spróbować, zobaczyć. No i cóż, zapraszam na następny filmik z tej gry. Jeżeli wam się podobało, dawajcie łapki w dół, możecie dawać komentarze. Oczywiście możecie też pisać negatywne komentarze, są bardzo pomocne. Będziemy wiedzieć, co zmienić, co może poprawić. I trzymajcie się gorąco. Dziękuję. Do widzenia.